Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, jestem w galerii handlowej, a to oznacza tylko jedno. Robimy dzisiaj przegląd. Robimy dzisiaj przegląd nowości wiosennych, także zapraszam Was na film. Powiem Wam, że już dosyć sporo tych nowości pojawia się w sklepie i czuć powiew wiosny, czuć powiew świeżości, także ja szukam stylówek i idziemy do przymierzalni. Mam tu ze sobą 7 stylizacji i pierwszą mam na sobie i myślałam, że będzie super, że zaczniemy z grubej rury, ale ta sukienka nie wygląda dobrze. Po pierwsze ten kolor i krój, mimo tego, że to są falbanki, czyli coś, co ja kocham, no to ona nie wygląda na mnie rewelacyjnie. Wyglądam w niej bardzo mocno niekształtnie i wyglądam w niej na wiele <laughs> większą niż jestem, więc nie jest to zbyt korzystny krój, ale tu wiecie, tu można dużo schować, jak ktoś lubi taki luz, no to ok, ja mam na sobie rozmiar M, bardzo fajne, wiecie, zwiewne rękawy, ale to jeszcze, kochani, nie to. Nie wziąłem ze sobą rajstów, więc będę świecić swoimi różowymi nogami. Na nogach mam kozaki, które z całą stylizacją wyglądają całkiem ok, natomiast generalnie ta stylizacja nie jest najlepszym wyborem. Jedziemy dalej. Mam na sobie przepiękny sweter. Jest to taki sweterek z krótkim rękawkiem i uwaga, on jest 100% wełniany. Kosztuje 139 zł. Ja mam na sobie rozmiar M i uważam, że jest prześliczny, twarzowy, bardzo ładnie wygląda. Tutaj można go wsadzić. No i słuchajcie, jest też gorsze ogniwo, a mianowicie spodnie. Wydawało mi się, że będą fajnie wyglądały i chciałam również poszukać jakiegoś takiego nowego kroju dla siebie, ale to totalnie chyba nie jest moja bajka. Chociaż jak założyłam do nich obcasy, to nie wygląda tak strasznie źle, ale są maławe. Mogłyby być po prostu rozmiar większy i są to spodnie takie granatowe z taką nogawką 7/8 myślę. Mają tutaj takie przeszycia, no ale widać, że one są tutaj, mogłyby być o rozmiar większy. Mają bardzo ładny kolor, taki mocno granatowy. No i fajnie wyglądają do Do tych butów, ale generalnie cała stylizacja powoduje, że ja się czuję po prostu 10 lat starsza i to jest kompletnie nie dla mnie i mam wrażenie, że wszystkie <laughs> nowości, które są na wieszakach, wyglądały super, a ja w nich po prostu nie <laughs> wyglądam jak ciotka Klotka. Ale dobra, jedziemy dalej, dajmy temu szansę. Dobra, jest nadzieja, kochani. Przepiękny taki żółty, jasno-żółty sweterek, a ja sobie go wzięłam w rozmiarze M. Nie wiem, ile kosztuje, słuchajcie, zaraz Wam powiem. Rozmiar M i kosztuje 199 zł. Za chwilę Wam powiem, jaki tutaj mamy skład. Jest przepiękny ten sweter, jest taki lekko dużawy, więc w rozmiarówce jest taki bardziej oversize'owy. Ma tutaj takie dwie kieszonki, ja oczywiście go wsadziłam tutaj troszeczkę do spódniczki, a na dole mam spódniczkę. Kosztuje 99 zł. Czekajcie, nie chcę was kłamać, nie, 119 zł. Ona ma taki cieniutki, jest takiego cieniutkiego sztruksiku, mam wrażenie, zrobiona. A może moje nogi tutaj wyglądają na takie strasznie różowe. W ogóle moje ciało to wygląda w tym świetle na takie bardzo różowe. Wybaczcie. Nie zabrałam też ze sobą żadnych rajstop, ale no jest jak jest. Więc sweterek, spódniczka, wydaje mi się, że super. Te kozaki też bardzo fajnie wyglądają, tylko tak jak mówię, no nie do moich <laughs> różowych nóg. Dodam, że ten sweterek jest przynajmniej w trzech kolorach, bo widziałam jeszcze taki beżowy i taki zgniły zielony, więc wydaje mi się, że każdy znajdzie coś dla siebie. On też fajnie wygląda, jak się go tak tutaj troszeczkę opuści. Naprawdę fajna propozycja. Tu wszystko mi się podoba, to jest mega w moim klimacie. Jest taka piękna kurtka z ekoskóry, ona jest taka bardzo cieniutka i to jest taka krótka kurteczka, nie ramoneska, ale bardzo fajna w takim kaszmirowym kolorze. Ja mam na sobie rozmiar L, za chwilę Wam powiem cenę, ale jest taka króciutka. Ona też tutaj, widzicie, ma takie ściągacze, więc można z niej zrobić bombereczkę. Bardzo mi się to podoba. Pod spodem mam taką bluzeczkę z krótkim rękawkiem, zielona. Jest w trzech kolorach za 59 zł. Jest taka elastyczna w paseczki. Bardzo fajna, ja sobie ją tutaj wsadziłam. Ale punktem tutaj głównym są te oto, słuchajcie, spodnie. Super są te spodnie. One są zrobione z takiego dresowego materiału. Były jeszcze chyba czarne. Mają normalnie kieszenie. Tu są takie zaszyweczki. I tutaj są takie pumpy, ale na dole spinane są na taki, tutaj widzicie, guzik. No mega to wygląda. Bardzo mi się to podoba. Ta stylizacja jest mega sztosem. Bardzo fajnie wygląda. Co myślicie? Dajcie znać w komentarzu, ja Wam za chwilę podam cenę. I wracając do tego żółtego sweterka, to jest to sweterek premium za 199 zł, więc podejrzewam, że on ma, słuchajcie, kochani, w składzie wełnę, bo skoro premium, czekajcie. Tak, jest to 100% wełna.
Łapcie parametr tej kurteczki. Proszę bardzo, bardzo fajna kurtka. A jak jesteśmy w temacie kurtek, to wzięłam jeszcze do przymierzalni jedną, ale nie, jest taka dosyć sztywna, kosztuje 159 zł, jest bardzo cieniutka, na guziczki, ma takie pikowanie, ale no nie wygląda dobrze, ma taką dziwną długość, jest taka kwadratowa, także niekoniecznie. Mam na sobie coś pięknego, coś cudownego. Po pierwsze niebieski kolor, który będzie bardzo modny w kolejnym sezonie. Po drugie jest taki bardzo zwiewny, falbaniasty. Tutaj przy tym rękawku jest ściągacz, więc tutaj jest to trochę okiełznane, ale jak spuścimy rękę na dół, to robi się tutaj taka bardzo ładna bufka. Ja uważam, że jest przepiękna ta bluzka, jest taka romantyczna, jest taka mega zwiewna, no powiem Wam, że śliczna. Chciałabym mieć coś takiego w swojej szafie na wiosnę, lato. I do tego dobrałam, słuchajcie, takie bardzo opięte dżinsy. Myślałam, że <laughs> kompletnie się w nie nie zmieszczę. Jest to rozmiar 42, ale wyglądały na bardzo malutkie. Ale są dosyć mocno, słuchajcie, rozciągliwe, elastyczne. Mogłyby być większe, mogłyby być większe. Mają tutaj takie fajne rozcięcie, co powoduje, że wydłużają nam się tutaj kończyny i wygląda to zdecydowanie lepiej, także mnie się to bardzo podoba. A bluzka jest po prostu sztosem. Zaraz Wam powiem, ja mam emeczkę i ona kosztuje 130 zł. Jest po prostu petarda. Piękna. Żeby dopełnić tą stylizację, wzięłam również taki bordowy płaszcz z ekoskóry. Za chwilę Wam powiem, jaki rozmiar, bo nie pamiętam. On ma tutaj taki pasek, ale myślę, że bardzo fajnie do całości wygląda. Ma bardzo fajny kolor, zaraz go zwiążę i Wam pokażę, jak wygląda. Kochani, dzisiaj jest 1 luty, jak to nagrywam, a to oznacza, że niedługo walentynki i sieciówki również proponują nam stylizację na ten konkretny dzień, więc jest bardzo dużo, słuchajcie, serduszek i mam na sobie przepiękny sweter z takimi serduszkowymi guziczkami w kolorze złota. Przepiękny jest ten sweter, wydaje mi się, że jest cały bawełniany, za chwilę Wam powiem, ale patrzcie to, przepiękne spodnie serduszka, one są tutaj wiązane. Ja mam rozmiar 42 na sobie, kosztują 149 zł i są no po prostu moim zdaniem sztosem. Pięknie wyglądają, razem z tym sweterkiem wyglądają <laughs> mega sweet, także jeżeli szukacie czegoś podobnego, no to właśnie w Reserved Znajdziecie, ale naprawdę jest mega, mega słodycz. Nie myliłam się, słuchajcie, 100% bawełna. Czy ja po prostu żyję na innej planecie, czy sieciówki po prostu mają dobre składy? Przymierzyłam dzisiaj dwa wełniane swetry, jeden w 100% bawełniany. Chyba idziemy w dobrym kierunku. Ja chyba nie muszę nic dodawać, słuchajcie. Widać chyba po mojej twarzy, po mojej minie i po tym, jak promienieję, bo mam na sobie oczywiście mój ukochany róż. Przepiękna, słuchajcie, bluza różowa w rozmiarze L. Cudowna, ale, uwaga, w komplecie z tymi spodniami to jest po prostu sztos, sztos. Najlepsze połączenie dzisiejszego dnia. I tak ja chyba nie oszukam siebie sama i nie będę szukać na siłę jakiegoś innego stylu, bo to jestem cała ja. Od stóp do głów. No sami, sami, sami powiedzcie, czy ta stylizacja z początku filmu to jestem ja? Nie, to jestem ja. Piękne, słuchajcie, te spodnie są długie, ja mam tu rozmiar 42, tu w pasie są luźne, może bym weszła, słuchajcie, w 40, ale mi się podoba, jak one tutaj leżą, natomiast są za długie, bo ja po nich tutaj depczę, więc musiałabym zobaczyć 40, pewnie sobie za chwilę ją przymierzę, ale uważam, że print po prostu jest prześliczny. One są w taki beżowy, beżowo-szare, bardzo ładne. I właśnie ten krój mi się podoba, bo one są takie troszeczkę tutaj zwężone do dołu. I wiecie co, ja na lato na bank kupuję te buty. To są papcie, patrzcie, jak się tutaj stopa rusza. One są po prostu tak mięciutkie jak papućki. Wiem, że są jeszcze w beżowym kolorze. I premium, słuchajcie, więc to pewnie jest jakaś skórka. Rozmiar 40, już wam mówię cenę, bo aż sama jestem ciekawa. 199 zł. Myślę, że naprawdę warto. Cudowne buty. Cudowne. Dobra, mamy sobie te 40, też są ok. Tutaj jest wszystko ok. Czuję się w nich komfortowo. Co prawda tamte wyglądały lepiej tutaj ciutkę w udach, ale tutaj nie ma różnicy. Natomiast w dalszym ciągu po nich depczę, więc daję znać, że one są dosyć długie, dlatego że ja mam 1,72 m, a mimo wszystko po nich depczę. Może to być też spowodowane tym, że one nie siadają w tym momencie na żadnej podeszwie, bo podeszwa, którą mam na sobie, jest praktycznie żadna, więc jak może byłby po prostu but z podeszwą, to też one inaczej by się zachowywały, ale i tak uważam, że są super i one kosztują 159 zł. Myślę, że cena super. Jest jeszcze jeden print. Tak, wydaje mi się, że jest jeszcze jeden print, ale ten jest naprawdę Boski. Bardzo proszę namiary na tą bluzę, 109 zł, rozmiar L i to jest 100% bawełny. To jest wyszywane, także naprawdę super bluza. I to koniec przeglądu w Reserved. Dajcie znać, które stylizacje Wam się podobały. Ja jestem zdecydowanie fanką tych ostatnich. Ja się chyba już nigdy nie zmienię. Zaczynamy przegląd, słuchajcie, Zara i zaczynamy od bluzki, która jest przepiękna, w falbanki. Ja mam na sobie rozmiar M. Tutaj macie na nią namiary. Ona ma tu z tyłu guziczek, natomiast ja go nie będę zapinać, bo potem się z niej nie wydostanę. Na sobie mam spodnie numer 42, mogłyby być większe, powiem Wam. Długość jest fajna, do tego są baleriny, takie ćwieki. One są skórzane, zamszowe, kosztują 259 zł. Myślę, że bardzo fajnie to razem wygląda. Jeżeli szukacie jakiejś takiej białej koszuli, która będzie właśnie i trochę wyjściowa i będzie pasowała do jeansów, to myślę, że będzie świetnym wyborem. Tak mi się wydaje. Bardzo fajne. Spodnie mają bardzo ładny kolor. Zostawimy sobie jeszcze na chwilę i mierzymy inne góry. Na sobie te same spodnie, ale zmieniłam buty i to wygląda zdecydowanie ciekawiej. Są to takie sneakersy z ekoskóry. Bardzo fajnie wyglądają właśnie do tych spodni i na górze mam taki sweterek, natomiast jest to rozmiar S, mógłby być większy, bo on tutaj ma taki, widzicie, to jest taki ściągacz odtąd do dołu i myślę, że jakby była emeczka, to wyglądałby lepiej, ale nie było, więc zabrałam do przymierzalni S-kę i one są przepięknie twarzowe, taki różowy kolor, kosztuje 149 zł. Myślę, że właśnie bardzo fajnie wygląda z takimi błękitnymi spodniami. Mam też tutaj taki piękny płaszcz, zaraz go zakładamy i zobaczymy, jak to będzie wszystko razem wyglądało. No i ten płaszcz, słuchajcie, jest za duży, bo wzięłam sobie taki rozmiar M na L. Myślę, że spokojnie mogłabym wziąć rozmiar mniejszy, bo jest naprawdę olbrzymi, ale on właśnie tutaj ma taki obniżony stan pod pachą. Natomiast ma przepiękny kolor. Ten kolor będzie bardzo modny w nadchodzącym sezonie w połączeniu właśnie z takim różem dla blondynki.
Będzie pięknie. Słuchajcie, i do jeansów ja myślę, że tutaj lepiej sprawdziłyby się czarne spodnie i myślę, że jakieś buty na obcasie, takie wiecie, z pazurem, żeby ten płaszczyk troszeczkę tak właśnie się mógł wybić i miał szansę zaistnieć, ale wydaje mi się, że jest po prostu piękny. Dodam, że nie jest to tania rzecz, kosztuje 600. Zabrałam również koszulę, słuchajcie, w kratę, prześliczna, taka granatowo-beżowa. Tutaj ma taki bardzo ładny hafcik, jest zapinana na guzieczki, jest taka krótsza, rękawki też są tutaj na guziki. Bardzo cieniutka, taka przyjemna bawełna, luźniutka, przyjemna. Ja mam na sobie rozmiar M. Za chwilę Wam powiem, ile kosztuje, ale pamiętajcie, że krata w tym sezonie będzie bardzo modna, również jak falbany. Robi się naprawdę wiosennie. Mam przepiękny zielony sweter, jest to rozmiar M i on generalnie powinien być tak, natomiast ja mam na sobie bardzo szerokie spodnie, więc sobie go tak troszeczkę do tyłu dałam. To jest rozmiar M, kosztuje 200 zł. Natomiast na dole mam super spodnie, takie beżowe, natomiast ja mam je w rozmiarze L. No i są na mnie sporo tutaj za duże. Myślę, że M-ka byłaby spokojnie dobra, ale bardzo fajnie się w nich czuję. Są takie bardzo mocno takie swobodne te spodnie, także myślę, że bardzo fajna propozycja. Mam też, słuchajcie, buty w jeden z najmodniejszych trendów kolejnego sezonu, czyli taką, słuchajcie, taką krowę. Jest zdecydowanie lepiej, słuchajcie, biały t-shirt zdecydowanie lepiej wygląda z tymi tutaj spodniami. Wymieniłam też buty i te buty też bardziej mi tutaj akurat do tej stylizacji siedzą, ale na sobie mam, słuchajcie, super kurtkę. To jest taka kurtka troszeczkę bomberka, ale w taką piękną kratę brązową i ona kosztuje 499 zł. Myślę, że naprawdę warta zainteresowania. Bardzo fajnie wygląda właśnie z tymi spodniami, z tymi butami, także myślę, że jedna wielka okejka. Tak bym mogła chodzić tej wiosny. Kolejna stylizacja, ale tutaj coś poszło nie tak z rozmiarem góry, dlatego że wzięłam L-kę, wydawało mi się, że ten sweter będzie taki dużo większy, a on jest taki kusy, bo myślałam, że on właśnie będzie taki oversize'owy i do tych spodni, które mam na sobie, będzie fajnie wyglądał, bo tak jak mówię, ja mam tutaj rozmiar L, ma taką bardzo ładną plecionkę i takie ciemnozielone dodatki. Bardzo fajnie ten sweter wygląda. A na sobie mam też spodnie i to jest rozmiar M, one są znowu takie dużo większe, 179 zł. Wiecie co, fajne, ale tu by musiało się coś zadziać. Tu musiałoby być coś większego, takiego, wiecie, co zajdzie na te spodnie. No i kolejne mega wygodne, słuchajcie, buty. Buty kosztują, już wam mówię, już wam pokazuję, proszę bardzo. 149 zł. Bardzo takie fajne też, mięciutkie, fajne buty właśnie na wiosnę, na lato. Nie jest to moja ulubiona stylizacja.
Powiem Wam, że wszystko mi się tu podoba. Podoba mi się sweter. Do tego jest w ogóle spódniczka, ale nie chciałam jej mierzyć. Bardzo fajny taki oversize'owy sweter. Zaraz Wam powiem, jaki mam rozmiar, bo nie wiem. Ale te spodnie, czy Wy to widzicie? Jak te spodnie wyszczuplają nogi? Jak się w nich dobrze wygląda? Przepiękne są te spodnie. Ja myślę, że jak ja rzadko chodzę w takich rzeczach, to coś takiego powinna mieć każda kobieta w swojej szafie. Ta góra jest tutaj, spójrzcie, bardzo ładnie zrobiona, jest taka bardzo wysokim stanem. Tutaj te zaszewki robią robotę. Trzyma to tutaj wszystko ładnie brzuszek. Tu są imitacje niestety tych kieszeni, ale tak jak te spodnie właśnie wyglądają na sylwetce, ja jestem w szoku. Ostatnia stylizacja i nie, wyglądam jak swoja własna babcia albo ciocia z lat 50. A ten sweterek jest sweet, ale myślę, że on musi być przełamany jakimś szerokim spodzieniem albo jeansami, żeby nie wyglądał ciotowato, bo jeżeli ja go połączyłam właśnie z taką spódnicą, notabene to było połączone razem koło siebie w sklepie, więc i jeszcze w dodatku bordowymi szpilkami, no to wyglądam właśnie jak taka swoja własna ciocia. Ale nie skreślałabym tego sweterka. Ja mam rozmiar M, on kosztuje 200 zł, ale właśnie w połączeniu właśnie z jakimiś szerokimi, czekoladowymi spodniami, albo nawet jeansami, ale no nie, nie, nie tak. Kończymy nasze dzisiaj mierzymy. Dajcie znać, co wybralibyście wy, czy wam się taki przegląd podobał. Dajcie znać, jaką markę, jaką sieciówkę chcielibyście jeszcze zobaczyć w przeglądzie nowości. Czekam na wasze odpowiedzi w komentarzu i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!